Jankos zagra na Fakera. Briar z 30% winrate'em. Czy KCorp zatrzęsie Europą? Terminarz Worldsów. Bez zbędnego przedłużania przejdźmy do newsów. Briar została oficjalnie wypuszczona i jak każdy spodziewał się, że będzie niezbalansowana i totalnie OP, to rzeczywistość była zgoła inna. W dzień premiery po prawie 10 tysiącach gier jej winrate wynosił niecałe 30%. W tym momencie jest to około 48% według Riotera. Z czego wynika taki słaby start? Prawdopodobnie nie ma to związku ze statystykami, a ze specyficznymi mechanikami postaci. Jej W i RK pozbawiają graczy kontroli nad nią, co przy złym użyciu może skończyć się bardzo łatwą dętką i nafidowaniem przeciwników. Do tego niewielu graczy zdaje sobie sprawę, że stan szału może być anulowany przez użycie E. A wam jak idzie granie Briar? A może banujecie ją na rankedach, żeby sojusznik wam nie zintował meczu? Riot chce zmniejszyć znaczenie itemów. Plany co do presezonu zakładają uproszczenie przedmiotów, żeby maksymalnie miały 3 statystyki. Riot tłumaczy, że ma to na celu zmniejszyć barierę wejścia dla nowych graczy, dla których itemizacja może wydawać się skomplikowana. Do tego chce, żeby większą rolę odgrywały czempiony i ich umiejętności zamiast buildów. Riot wprost mówi, że przedmioty będą mniej ciekawe, ale będą miały zastosowanie u większej liczby postaci. Uważacie, że Riot ostatnio trochę za bardzo upraszcza grę? Riot zapowiedział nową grę w uniwersum League of Legends, Bandle Tale. Według opisu na Steamie ma to być gra w stylu Stardew Valley, w której będziemy zwiedzać świat Yordli, zbierać surowce i kraftować przedmioty, żeby odbudować miasto po katastrofie. Lubicie takie gry na odstresowanie? Gracze na chińskim serwerze dostaną ekskluzywne skórki na dziesięciolecie istnienia ligi LPL. Każdy skin będzie dedykowany najbardziej zasłużonym graczom z tamtejszego regionu. Skiny dostaną Clear Love, Uzi, Meiko, Rookie, Xiaohu, Doinb, Scout, Ming, Deshai i Jackie Love. Co ciekawe, według Doinb gracze dowiedzieli się o tych skinach z dnia na dzień i Riot nawet nie zapytał, do jakich postaci chcieliby skórkę. Doinb dostał skina do Malphite'a, mimo że bardziej jest znany z Ryze'a czy Viktora, więc jego zdziwienie jest uzasadnione. Może kiedyś doczekamy się takich skórek dla Europy. Kto według was powinien takowe dostać? Line-up grudniowego turnieju Red Bull League of Its Own staje się coraz mocniejszy. Przy pierwszej zapowiedzi ujawniono T1 i trzy niemieckie drużyny, No Need Orga, Big i Eintracht Spandau, a niedawno ogłoszono kolejną drużynę. Team Heretics z Jankosem również zmierzy się z Fakerem. Jankosowi niestety nie udało się dostać na Worldsy, przez co stracił szansę na granie na najlepsze drużyny na świecie. Zamiast tego w tym momencie przesiaduje w Korei i gra tamtejsze solo queue w stroju pokojówki. Na ten moment ma ponad 700 punktów, czyli lada moment wbije koreańskiego challengera, a jego celem jest bycie top 1. Co ciekawe, informacja o udziale Heretics w evencie Red Bulla została zlikowana właśnie przez Jankosa na streamie. Brawo, Marcin! Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to zostawcie łapkę i zasubskrybujcie nasz kanał. Dla was to chwila, moment, a nam to pomoże dalej się rozwijać.
Jak myślicie, co to za wydarzenie? Koncert Taylor Swift? Zlot wyborców PiSu? Otóż nie. To wydarzenie KC Experience, czyli event dla fanów francuskiej drużyny KCorp, na którym zebrało się 30 tysięcy osób. Jeśli wasza sportowa wiedza kończy się na LEC i Fakerze, to mamy dla was krótką historię KCorp, z której dowiecie się, dlaczego warto się nimi zainteresować. Drużyna zaczęła w 2020 roku pod nazwą Kameto Corp, po założycielu francuskim streamerze Kameto. Aktualnie ma on ponad 1 700 000 followów na Twitchu i zajmuje tam 20. miejsce pod względem popularności. Zakupił on miejsce w drugiej lidze francuskiej, skąd awansował do pierwszej i zaczęła się poważna esportowa przygoda. W 2021 roku Kameto Corp zamienił się w Karmine Corp. Znaleźli się duzi sponsorzy i wraz ze składem Adam, Cinkrof, Saken, Xmati i Targamas z miejsca podbili Francję i Europę, wygrywając rodzimą ligę, a potem całe EU Masters. Po wiośnie po Adama sięgnęło samo Fnatic, a w jego miejsce wszedł Cabochard. Na lato nie udało się im zdobyć Mistrzostwa Francji, ale nie powstrzymało ich to od ponownego wygrania letniej edycji EU Masters. Gracze KCorp byli gorącym towarem dla drużyn z LEC i Kameto puścił ich dalej w świat. Cinkrof i Xmati poszli do teamu BDS, którzy dopiero co wykupili slota w LEC, a Targamas został wzięty przez G2. KCorp nie zamierzało zwalniać i zatrzęsło całą Europą, podpisując Rekklesa, który miał za sobą rozczarowujący sezon w G2. Dla niego był to zdecydowanie krok w tył, pomijając fakt, że kontrakt przewidywał cały 1 000 000 euro za rok grania. Do tego doszedł młody turecki dżungler 113 i support Huntera. Mimo ogromnego transferu z G2, Francji ponownie nie udało się podbić i w efekcie musieli zaczynać kolejne EU Masters od fazy play-in. Była to dla nich jedynie rozgrzewka i końcowo po raz trzeci z rzędu podnieśli puchar. Po kolejnym splicie każdy spodziewał się ponownego powtórzenia sukcesu. Jednak ku zaskoczeniu wszystkich zajęli szóste miejsce w sezonie regularnym i odpadli w pierwszej rundzie playoffów. Taki wynik z Rekklesem w składzie to totalna porażka i coś trzeba było zmienić. Kończył się rok, więc kolejni gracze zostali wzięci do LEC. 113 poszedł do Astralis, a Rekkles wrócił do Fnatic. Do tego Huntera zmienił drużynę na Aegis. W tym samym okresie KCorp starało się o wykupienie slota od Astralis, co niestety nie doszło do skutku. Dołączenie Skinza z Akademii Vitality, Kaoriego, który dopiero co grał na Worldsach ZG i Whiteina, mistrza EU Masters Heretics, miało odświeżyć francuską drużynę. Okazało się to jednak katastrofą, bo na wiosnę tego roku zajęli przedostatnie miejsce. Rozwiązaniem na lato miał być powrót do korzeni. Do Cabocharda i Seikena wrócił Cinkrof i Targamas, a strzelcem został złoty chłopiec Kaliste. Tym sposobem KCorp pierwszy raz od 2021 roku wygrał Puchar Francji i zarazem czwarty tytuł EMEA Masters. Na przestrzeni tych lat powstawały kolejne drużyny, m.in. Rocket League'a, Valoranta czy Rainbow Six. Pomijając sportowe fakty, to co wyróżnia KCorp to oddana społeczność. Kibiców drużyny Kameto najłatwiej porównać do kibiców piłki nożnej. Dla samego KCorp mecze w League of Legends ogląda ponad 100 tysięcy ludzi. W mediach społecznościowych posty organizacji robią ogromne liczby, a same KCorp organizuje wydarzenia, które zapełniają całe hale. Podczas nich zawodnicy grali swoje mecze ligowe, a na ostatnim KC Experience, bo tak się nazywają te eventy, zagrali showmatch na Team Heretics. Niestety bez Jankosa, który w tym czasie siedział w Korei. 30-tysięczna arena w Paryżu zapełniła się po brzegi i chyba śmiało można powiedzieć, że to najbardziej oddani fani we sporcie.
Co by nie sądzić o ich zachowaniu na Twitterze, trzeba im oddać, że gdyby nie oni, KCorp nie byłoby w tym miejscu, gdzie jest teraz. Na koniec wydarzenia Kameto ogłosił, że jest bardzo blisko zdobycia slota w LEC, a rezultat rozmów mamy poznać w październiku. Nie wiadomo, od kogo kupią slota, ale najbardziej prawdopodobne jest Astralis, które miało sprzedać slota dla KCorp już rok temu. Oprócz tego KCorp będzie miało własną arenę, która pomieści 3000 osób. Ciężko sobie wyobrazić, żeby jakikolwiek inny team z LEC mógł sobie pozwolić na taką inwestycję. Myślicie, że KCorp zawita w LEC w przyszłym roku? Wyobraźcie sobie tylko, jak bardzo podbije to oglądalność ligi. KCorp również mierzy się w grudniu z T1 na turnieju Red Bulla. Według grafiki została do ogłoszenia jeszcze jedna drużyna. Na kogo stawiacie? Poznaliśmy szczegółowy terminarz Worldsów. Turniej będzie miał miejsce w Korei, więc przygotujcie się na nieludzkie dla Europejczyków godziny. Dni meczowe będą zaczynać się między 5 a 10 rano naszego czasu. Mecz między BDS a Golden Guardians odbędzie się 9 października. Play-iny będą trwać od 10 do 15 października. Faza formatu szwajcarskiego od 19 do 26 października. Ćwierćfinały od 2 do 5 listopada. Półfinały 11 i 12 listopada, a finał 19 listopada. Będziecie oglądać w szkole albo w pracy? Zero Tenacity szuka okazji, żeby odejść z Ultraligi. Wraz z zamknięciem LDLC rozpoczął się wyścig o przejęcie ich slota we francuskiej lidze. Według plotek wśród kandydatów znalazło się serbskie Zero Tenacity, które dotychczas grało w polskiej Ultralidze i bezdyskusyjnie to oni najbardziej inwestują w swoje składy. Do niedawna grał tam Koreańczyk Noah, który na lato dołączył do Fnatic i awansował z Trimbim na Worldsy. Na ten moment z Zero Tenacity gra wychowanek Akademii T1, Kabi i Ice z Akademii też koreańskiego Live Sandbox. Droga do pozyskania slota w bezsprzecznie bardziej prestiżowej niż Polska Francji nie będzie jednak taka prosta. Oprócz nich o slota konkuruje francuska organizacja Gentlemates, która święci triumfy w Valorancie i ma sporą bazę fanów. Realistycznie LFL prędzej wybierze ich niż Zero Tenacity, ale nic nie jest pewne. Nie da się ukryć, że odejście Zero Tenacity byłoby ogromnym ciosem dla Ultraligi, która od dłuższego czasu jest w recesji. ZTN już planuje sporą inwestycję, bo na dyrektora sportowego ma podpisać Hachiego, który poprzednio kierował takimi drużynami jak Misfits czy Devils One. Nie wiadomo jeszcze nic o graczach, ale mówi się, że tam też nie będą oszczędzać. Na plotki dotyczące LEC przyjdzie nam jeszcze poczekać. To by było na tyle. Followujcie nas na tym, co kiedyś było Twitterem, Instagramie, TikToku i Facebooku, gdzie tworzymy jeszcze więcej kontentu. Dziękujemy za dziś i do usłyszenia.